Okej, widzowie, już wiem, dostałem mapę od Y'Beriona, gdzie z tym kamieniem po prostu trzeba było mu powiedzieć, przyniosę ci ten kamień ogniskujący, trzeba było mu tak powiedzieć. I ja teraz znowu nie zapisałem gry. Ale dobra, to zrobimy sobie tak, patrzcie, że ja wiem, że mam tutaj ten zapis, nie? I to będę, że do mnie Lester tutaj przyjdzie, co nie?
Zapewne masz.
No dobra, ale my już to wiemy.
Na I O C O I O A.
Tak, to wiem, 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 to wiem.
Niech śniąc.
Więc szybko idę do Y'Beriona.
Zawsze to samo.
Zawsze to samo. Czy coś takiego oni gadają.
To nie było zbyt mądre.
I Y'Berion nam po prostu da mapę do tego, a ja o tym zapomniałem totalnie, że on może nam dać mapę.
Jeśli myślisz, że
Ja jak głupek szukałem tego kamienia.
Nie chciałbym teraz już powtórzy.
ludzie zawsze gadają.
Stój! Przysyła mnie Lester.
Gadajmy lepiej.
Bla, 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 koniec. Stój, przysyła mnie Lester. Bla, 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 koniec. Stój, przysyła mnie Lester. Co? Bla, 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 koniec. Yo, Y'Berion! Siema, Bobrze, dawaj mi tą mapę.
Witaj, mistrzu.
A, ale myśl...
To nie może.
A, to niemożliwe.
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Miał go dostać. Mógł.
Tak, tak, wiem.
Przyniosł.
Weź. Te to i zes.
To musiałaby.
Tak, tak, to bardzo musiało być wielkie.
Po.
Dobra, Jezu Chryste. Dobra, dostaliśmy tą mapę. Teraz musimy, ja już wiem gdzie po prostu, bo my nie mamy iść na ten statek jak drogą, tylko mamy iść po prostu jak wchodzimy do lasu, od razu skręcić w prawo. I nie wiem, dlaczego oni to takie głupie zrobili. Gdzie nazwę, poprzedni odcinek nazwę, gdzie do cholery jest kamień ogniskujący.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. No pewno, pewno.
To się już więcej.
Powtórzy się to.
Mam już dość.
Dobra, no i po facecie!
No faktycznie po nim jest. Ała! Nie, jednak nie mogę tego zrobić.
Bójka!
Przepraszam! Przepraszam! Nie
Niektórzy nigdy się nie
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
chciałem. Dobra, sorry. Jezu Chryste, bym teraz zbabrał sprawę.
To nie było zbyt mądre. Jeśli myślisz, że
Jezu, ale teraz zbabrałem sprawę.
tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jo, jo, joru, jo, jo, joru. Joru, joru, tu jest, joru. Siema, strażnik tu idzie. Elo, elo.
Boże, ale się jestem cringe, ale okej. Jezu. A Jezu, z tobą dalej nie mogę gadać, bo ty jest Balcarander. Czy jakoś tak ty się nazywasz. Jezu, długo mam tak błądzić, bo ja nie pamiętam teraz, gdzie jest wyjście. Chwila, z której strony bagien jestem? A w tamto powinienem iść. Ui, do bagien! Ale to mnie serio uchroniło. Bo dziwne to jest, że my wchodzimy do bagien i jesteśmy czyści i niebrudni. Dziwne jest to, że też Diego nie miał nic przeciwko temu, że dołączyliśmy do obozu właśnie do nowego obozu. Bo... Jezu, on tu zaś nie potrafi wskoczyć, no pierdoła. Aha. Myślałem, że... No Jezu, jak ja tych bagien... No płyń! No co ty robisz? Ty się topisz.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jezu Chryste, jak mnie ta gra denerwuje, bo ja teraz wyjścia nie potrafię znaleźć. Ty, kto ty? Ty? Joru znowu. A, bo wystarczyło po prostu skręcić w tą. Dobra, wychodzimy już stąd.
To się już więcej nie powtórzy.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą w nic nie pakować.
Okej, tutaj mogę zapisać na walka. Powiedzmy, że na walka. Witaj, witaj, witaj. Pokażę wam właśnie tą mapę. Mapę od Y'Beriona.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Coś takiego, widzicie? I to tak trzeba skręcić. A ja poszłem wtedy do tego statku tam. Więc no.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Trochę ze mnie pierdoła, ale... No któż by pomyślał, tak? Któż by pomyślał? Mapa od Y'Beriona. Denerwuje mnie ten ścierwojad, wiecie? Strasznie mnie denerwuje. Nawet się prawie ledwo co zdążył obrócić, dostał dosyć mocno w ryj. Kurde, ale mi się strasznie podoba ten miecz. On jest taki bardzo fajny, bo on dużo bije. Ale to mnie tak denerwuje, że ja z tych łuków nie potrafię strzelać. No i Jezu, no... O, zabiłem go. Serio, ja muszę sobie, widzowie, serio podskoczyć ten poziom drugi strzelania z łuku, bo to jest daremne, że ja co chwilę nie potrafię trafić. Okej, i teraz w którą stronę? Mapa Y'Beriona. No i teraz po prostu skręcić w prawo, tak? Czyli jakoś...
Czyli tędy iść? Zapiszę tutaj sobie na walka. Mam iść tędy? Na pod Y'Beriona? Tak, mam iść tędy, dosłownie tędy. Teraz dobrze idę? Sorry, że tak cały czas sprawdzam. Tak, teraz dobrze idę. A on jest na wzgórzu? Chyba tak, on jest chyba na tym wzgórzu, wiecie widzowie? Albo nie. Ścierwojad? Jesteś już niestraszny. Y'Beriona. A nie, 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 nie jest na wzgórzu. Teraz prosto. O kurde, tam jest dużo ścierwojadów. Tutaj sobie zapiszę na walka. Jeszcze raz zobaczę mapę. Okej, czyli szlak. W sumie by i tak nie. O, kolejny poziom. Fajnie, że kolejny poziom. A, tu jest jeszcze jeden ścierwojad. Ku, ku, ku. Ku, ku. Ku. No to idziemy. Mam iść tam w dół? Chyba nie. Za wysoko. Pokaż mi tą mapę. Nie, mamy iść w tą. Tu jakby. Teraz jakby tak lekko w prawo. Powinno być gdzieś tu. No, jestem na miejscu. Nic tu nie ma. Nie wiem, pozbieram wszystko, co tu jest, ale nic tu nie widzę. O, twardziel. Dwa nawet twardziel. Tak, wskazuje mapa Y'Beriona, ale tu nic tu nie ma. Nie wiem, mi się coś zbugowało, czy coś?
Ta mapa wskazuje położenie kamienia ogniskującego, który pozwoli Y'Berionowi wezwać śniącego. Ale tu tego kamienia nie ma, to są normalne kamienie. A kamień ogniskujący. Widzicie gdzieś tu, widzowie, kamień ogniskujący? Ja nawet nie wiem, jak to wygląda. Ale jestem dosłownie na miejscu. I nic. Bo to jest jakieś po prostu zadupie. Nic tu nie ma. A pójdę jeszcze wprost, może nie wiem. Tu wprost coś będzie, czy coś. Tu coś jest takiego bardzo podejrzanego. I tu ktoś jest. To wygląda bardzo, bardzo podejrzanie. Zapiszę. No walka, bo ja nie wiem, co tu się kryje.
Idź precz!
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. I zamierzam go śniąc teraz tylko.
A, Nazarys, okej. No to jakoś super silny nie byłeś, jak cię pamiętam. Więc cię zabiję, łatwo. I tutaj jest ten kamień ogniskujący. To ja sobie tu będę stał. A mapa Y'Beriona pokazuje bardzo źle. Ona powinna być dociągnięta dotąd. A ta mapa Y'Beriona strasznie źle pokazuje. Dobra, Nazyrys, pokaż mi ten kamień ogniskujący. Czekaj, to jest to? Aha, to jest to, okej. No, wow. No, troszeczkę ryżu miałeś, czy coś, byś tu przeżył jakieś 3-4 dni, jakbyś dał radę. Pokaż mi tą twoją broń, bo pewnie i tak jest... Ej! Ona nie jest wcale słaba. Prawda, tania, ale... Stalowy język. Miecz strachu od tego więcej mam obrażeń. No, więc... Nawet jakoś trudno się z tobą nie męczyłem, po prostu cię zabiłem. Więc jakoś strasznie trudnym przeciwnikiem to ty nie jesteś. No i teraz trzeba powrócić. Jezu Chryste, i teraz zaś 40 lat powrotu. W sumie to nie no. Ale to, że ja błądziłem tutaj przez jakieś 17 minut. Nie wiem, ile ten odcinek już ma minut. Ale to, że ja o dobra, to kamienie pamiętam. Ale to, że ja w poprzednim odcinku poszłem gdzieś po prostu na statek ten, bo myślałem, że tam jest ten kamień ogniskujący, ale go tam oczywiście nie było, bo oni zrobili specjalnie chyba coś takiego, żeby to tak wyglądało, żeby tu jakby się dało wejść. Gorzki chleb.
Nie wiem, nie znam tego grzyba. Gorzki chleb. Brzmi bardzo dziwnie. A mam szczęście w ogóle, że mi się chciało iść po ten kamień, bo ja bym powiedział Y'Berionowi, a weź se sam szukaj tego kamienia. No ale że to jest jaśnie Y'Berion, to mu tak oczywiście powiedzieć nie mogę, bo by mnie zabił. A teraz mnie czeka jeszcze jakieś parę po prostu minut wracania od tej głupiej sprawy z Y'Berionem. No tu już na szczęście widzę ścieżkę, która mam nadzieję, że nie prowadzi do jakiejś kolejnej jaskini, którą właśnie tam zauważyłem w tym momencie. A nie, to nie jaskinia, to jest kamień taki, okej. O Jezu Chryste. Tutaj zapiszę sobie na walkę, znaczy w sumie nie, na ważne. Zapiszę na ważne. A i tu są jeszcze te potworki, te jaszczury, pazury, znaczy to się tak nie nazywa. Ja to tak nazwałem teraz, ale... Chryste Panie. To co? Geronimo! Wow! Dziwne, że on z tego nie umarł. No to już są bagna. Jo, jo, siema, siema. Wpuszczać mnie do tego Y'Beriona.
To już się więcej nie powtórzy.
To się powtórzy, oj, mówię ci, że to się jeszcze powtórzy. A, czekajcie, pogadam jeszcze z Lesterem, powiem mu, że odnalazłem ten kamień.
Nie powinieneś wierzyć w Sprawy załatwiają się inaczej. To się już więcej.
To się już więcej nie powtórzy, nie.
Może...
Lester. A nie, ty mi nie możesz nic.
Niech śniący...
Niech śniący nie macie w swojej opiece.
Pewnie. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Serio, tu jest tak głęboko, że musisz pływać? Wolałbym, żebyś pływał.
To nie mój problem. Pewnie. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, wpuszczajcie mnie do tego Y'Beriona, ja chcę z nim pogadać i to oko w oko.
W tej historii nie musi.
Chcecie mi coś powiedzieć, czy coś? Nie, okej, to mogę iść. Tak.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wie.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet. Jak
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru,
No okej, skoro tak twierdzisz, pokaż mi ten amulet, co żeś podobno mi dał. To jest amulet płomieni, naprawdę, koleś. Naprawdę amulet płomieni! Po cholerę mi jest amulet płomieni! To już ta najlepsze, co mnie spotkało w tej grze, to że dostałem tą zbroję od nowego obozu. Bo dosłownie teraz muszę znaleźć, zaś 4 godziny będę szukał Cor Kaloma, bo on zawsze jest taki pijany, że niby cały czas siedzi na tym swoim...
Tylko zachowaj. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tym i właśnie to jest chyba tutaj, jeżeli się nie mylę, ale ja pierdzielę.
Ludzie zawsze wiedziałem, że będą kłopoty.
Ten Cor Kalom to mnie już denerwuje normalnie, wiecie widzowie? Dzień w dzień go szukam, chodzę do niego, bo go muszę znaleźć, bo mu muszę dać jakiś kamień, który on potrzebuje do swoich super fajnych badań. Bo te jego badania są niby takie ważne, że dosłownie cały czas muszę do niego przyłazić i szukać później będę musiał, który ten budynek to jego, który ten budynek to jego. Jak tutaj jakichś takich budynków na tych jest z 50 przynajmniej. A później teraz łaź i szukaj tego Cor Kaloma. On nie był chyba blisko areny. Nie wiem już, gdzie to było. Znaczy to nawet nie jest arena, ale... Chryste, no i teraz muszę szukać, no. Jezu, jak ja nie... O, tutaj jest chyba. Tu? Czy nie?
Masz szczęście.
Nie, bo to po prostu ci strażnicy tak se po prostu tu stoją. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jest ten głupi Cor Kalom. Ja mam już dość tego łażenia po tych dachach i znowu szukanie tego Cor Kaloma. Jakby on był raz, ale to w takim oczywistym miejscu. Na pewno nie jest tutaj, ale wiecie, zawsze warto sprawdzić, nie? Tutaj...
Tutaj ktoś w ogóle mieszka. Kim ty jesteś?
Hej, ty! Masz szczęście.
Też.
Chętnie bym ci pokazał, gdzie raki zimują.
A to gdzie raki zimują? To mi pokaż, gdzie raki zimują. Jak tak bardzo chcesz mi je pokazać. Dobra. Tak czy siak. Do cholery jasnej, gdzie jest? Gdzie on jest? Dobra, widzowie, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale ja się nie poddam łatwo.
Na do...
No.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Gdzie mogę znaleźć Cor Kaloma? Właśnie spytam się ich. Bo chcę z tobą gadać, kolego. Super, jeszcze mam niskie wyładowanie, zaraz mi się komputer rozładuje. No, podpięty. Gdzie mogę znaleźć Cor Kaloma?
Gdzie znajdę Cor Kaloma?
Laboratorium alchemiczne znajduje się na wyższym poziomie, w pobliżu świątynnego wzgórza. Cor Kalom raczej się tam.
W pobliżu wzgórza, tak? W pobliżu jakiegoś tam wzgórza. Nie mam pojęcia, gdzie jest te wzgórze, chyba że tu chodzi o te wzgórze najbliżej Y'Beriona, bo to w sumie jest takie wzgórze, wiecie o co chodzi, że ta świątynia Y'Beriona to może być takie wzgórze. Ale mi się coś wydaje, że on może być tutaj. Ale pewnie go tu nie będzie. No nie, oczywiście, że nie. Ale pewnie będzie tam. Proszę, żeby on był tam. Tam jeszcze nie było mnie. Jest! On jest chyba tam! Jezu, nie wypadnij tylko, Jezu. On jest tu? Tak, ochrona Kaloma.
Zachowaj to dla siebie.
Cor Kalom.
Czego chcesz?
Przysyła mnie Y'Berion.
Tylko zachowaj to dla siebie. W tej historii nie musi być jednak dziadu.
Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny.
Od razu wiedziałem, że będą.
Niech to piekło pochłonie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Pewnie masz rację.
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym.
Może. Od razu
No.
Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
wiedziałem, że będą kłopoty.
Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tak.
Czekaj,
Tak.
To świetnie.
lepiej się w nic nie pakować. To się chyba nigdy nie zmieni.
Mów dalej.
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy.
Mam już dość tej paplaniny.
I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia.
To się więcej nie powtórzy.
Nie wypełniasz tego zadania dla mnie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Milcz, głupcze! Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami.
Czekaj, lepiej się w nic nie wpakować. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Chyba nie
Musi być coś jeszcze.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Od co?
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
Gadaj myślisz, że...
No okej.
Czekaj, lepiej się w nic nie
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
To wiem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
To najtrudniejsza część zadania.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
Mam już dość tej paplaniny.
To ci dopiero pocieszenie.
No właśnie.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jakie eksperymenty przeprowadza?
Moje badania...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No okej, tutaj już mam to co zawsze.
Do zobaczenia.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Oby śniący...
Czy wskazał ci właściwą drogę.
W dzisiejszych czasach na nikim
Jezu Chrysta, dobra, wiecie co, widzowie, on tu ma chyba łóżko, znaczy to nie jest łóżko, ale nie wiem, co to jest. Dobra, widzowie, ja tutaj zapiszę sobie na gra. No i skończymy ten odcinek i w następnym, czyli ja w sumie teraz muszę znowu jakieś 40 minut iść do starej kopalni, przy okazji zabijając jeszcze 400 potworów i 3 razy ginąc przed cieniostwora. Więc ja teraz będę szedł od tego obozu do starej kopalni, a nie chcę was tym zanurzać, bo to by, nie chcę was tym zanudzać, bo to by znowu trwało jakieś 20 minut, więc ja tam dojdę po prostu i nagramy kolejny odcinek przy starej kopalni. Do zobaczenia. No i to już byłoby na tyle.